Komputer do gier za trzysta pięćdziesiąt złotych? Czemu nie? Ten zestaw składający się z i pięć cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt K, płyty głównej i osiem gigabajtów pamięci RAM kosztował mnie jedyne sto złotych. Kupiłem go jako w pełni sprawny, za pośrednictwem kolegi i taki też jest. Wrzućmy więc kolejną ośmiogigabajtową kostkę RAMu z AliExpress. Pora na klejnot koronny. G T X dziewięćset siedemdziesiąt za jedyne pięćdziesiąt złotych. Oczywiście kupiłem ją jako uszkodzoną, jednak doskwierający jej kod czterdzieści trzy zniknął po zwykłym reflow jednej z kostek pamięci. Hej, nie mówiłem, że będzie to łatwy build do powtórzenia. Nie obejdzie się również bez dysku S S D oraz sensownego zasilacza. Całość zamknąłem w LEDowej obudowie, której jednak nie uwzględnię w cenie, ponieważ jest to zbędny dodatek. Konieczna okazała się również zmiana chłodzenia na C P U, żeby, no wiecie, nie było dziewięćdziesięciu stopni na pulpicie. Gotowy komputer śmiga aż miło, wyciągając w C S dwa ponad sto dwadzieścia klatek. Zanim pozbędziecie się za bezcen starych części, upewnijcie się, czy przypadkiem właśnie stara pasta nie ograniczała ich wydajności.